To witamy Was w nowym filmie i ostatnim na, w tym roku na naszym kanale.
Tak.
Jest to film podsumowujący y, wszystkie nasze filmy w tym roku.
W dwa tysiące dziewiętnastym.
No. No to może powiemy o naszych dwóch seriach, które zaczęliśmy w tym roku.
Tak.
Y, jest to dawna Lubelszczyzna, co nagraliśmy już chyba pięć odcinków, czyli to jest Urbex y, oraz Piłkarski Tour po Luzach, już mamy dwa odcinki. Y, z gościnnym udziałem Fornala oraz drugi odcinek z Lukasem T V.
Tak.
E,
Trzeci na pewno będzie w przyszłym roku.
tak, już będzie więcej na pewno.
Tak.
Tak. E, na pewno tak, dwadzieścia pięć filmów publicznych w tym roku chyba, z tego co tak naliczyliśmy.
No, gdzieś tak.
No.
Czyli to jest rekordowy rok chyba, nie?
Nie wiem, nie pamiętam ile było filmów w sumie.
No w dwa tysiące osiemnastym no na pewno tyle filmów nie było.
No to raczej tak. Może teraz powiemy o naszych gościnnych występach y, u, na różnych kanałach. To na pewno y, jeden z pierwszych występów gościnnych to był y, filmik u Brzozy.
No.
Oczywiście link znajdziecie w opisie. Był to y, film, w którym łaziliśmy z kartonami, ale to już zobaczycie, jak to wyglądało.
No.
Tam są te zwierzęta, tak? W skansenie.
Nie, no, chce, chce pan zamek iść, to chce pan, czy chce pan...
Skansen, żeby te zwie...
Jak wychodzicie? Co, żarty sobie jakieś robicie?
E, drugie to na pewno było z Lukasem T V. Y, no, dużo było filmów, ale taki przełomowy to był taki e, w Sandomierzu, jak biegaliśmy.
W Sandomierzu, tak.
To też będzie link w opisie oczywiście.
Zatrzymać ich, złodzieje! Tak was dopadnę! I tak was dopadnę, stójcie! Mam szybsze koła niż wy nogi!
Więc y, najlepszy film, którym zaczęliśmy y, ten rok, to był y, występ Disco Star. To był trzydziestego marca.
Hej, ho, tak wiruje cały świat. Hej, ho, jestem dla ciebie.
Ale już zaczęliśmy, już pierwsze te, co pokazywaliśmy na Instastory, to było y, w styczniu, pod koniec stycznia chyba.
W styczniu. Wtedy były te nagrania, castingi.
Tak, castingi były.
A tak w ogóle, no to z nami miał występować Fornal w tle.
No, ale wstydził się już pod koniec.
Ale, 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 ale się wstydził, no weszliśmy już do tego budynku, no gdzie były casting i się wystraszył w ostatniej chwili. Niestety.
Na pewno możecie nas się spodziewać w następnej edycji, może tym razem z Fornalem pójdziemy, jeśli...
Bardzo możliwe.
Mu- musicie go przekonać w komentarzach.
Tak. Jeśli chcecie Fornala w Disco Star, to piszcie.
Napiszcie, jeśli napiszcie w komentarzu,
Tak.
No.
chcecie, chcemy forma.
Chcemy Fornala w Disco Star.
Chcemy Fornala, akcję zróbcie.
Tak.
Na Facebooku załóżcie na wydarzenie.
Piszcie w komentarzach.
To
Więc tak, mieliśmy taki już większy wyjazd do Krakowa, już taki większy poza lubelskie w ogóle.
no.
Yy, były, mieliśmy z tego dwa odcinki, nie, trzy. Tak, trzy odcinki, meetup oraz y, dwa vlogi z Krakowa. Y, dużo się działo na pewno, poznaliśmy dużo nowych ludzi.
E, mieliśmy także wyjazd do Warszawy.
Halo, no co tam?
Nagraliśmy z tego Janusz w stolicy.
Tak, ale ten wyjazd no, do Warszawy to był taki, no przy,
Co?
Spontaniczna akcja też, no.
Ale to ja muszę wklepać to dopiero.
przy okazji był odcinek, nie? Bo z Lukasem tam jechaliśmy.
Tak. I poznaliśmy też jeszcze jedną osobę na pewno, którą zobaczycie może na
Tak.
No ale, ale, ale chodzi o to,
kanale w następnym roku już.
No na pewno będzie.
że, że ja muszę to
Na pewno.
W Turbo Luzaku.
spisać wszystko, a ja
Tak.
Jak poszukacie, to znajdziecie.
dopiero tą połowę zrobiłem.
Co, lubelskie kartofli, y, lubelskie kartofliska zaczęliśmy w dwa tysiące osiemnastym, ale
No to do końca tygodnia myślę, że to zrobię.
Tak.
kontynuowaliśmy, tam leciały y, trzy, ile? Trzy odcinki chyba w tym roku.
No dobrze.
I w przyszłym roku no, planujemy taki większy wyjazd na te lubelskie kartofliska.
Dobra.
Tak.
Jedziemy do sławnej drużyny, jeżeli ktoś się orientuje w B-klasach. No, jedź, jedziemy koło Bełchatowa gdzieś tam.
No,
No, to będzie wiadomo gdzie. W czerwcu. Będzie jakaś impreza podobnież, więc musimy tam być.
ale to zobaczycie już na kanale.
Tak.
Y, mieliśmy swój pierwszy, jedyny na razie konkurs na naszym kanale też. To możemy też powiedzieć.
Była do wygrania koszulka z podpisami różnych tych youtuberów.
YouTuberów.
Tam Rezi był, Gimper. Sami widzieliście tam no, zdjęcie, no, Gimper miał koszulkę na zdjęciu, trzymał ją.
No i też możemy y, powiedzieć y, y, naszym ostatnim teraz filmem oprócz tego, y, to jest ostat-, teraz co ostatnio byliśmy w Sandomierzu. Y, vlog pięć, Janusz i Mikołaja podbijają Sandomierz.
Pewnie, pewnie. Dawaj, chodź, Janusz, kurwa. A to jest Janusz, kurwa.
Aj, o, <laughs> to jaki Mikołaj jest.
Matko kochana, no! Dobra, kurwa, nie nagrywaj tego, kurwa.
To musicie też zobaczyć, jeśli jeszcze nie widzieliście.
Takiej akcji to jeszcze nie było.
No nie było jeszcze.
I w tym roku najważniejszym no, wydarzeniem na naszym kanale, jak się możecie domyślać, była wi- wizyta u Poziomki, co bardzo dużo zmieniło na naszym kanale w tym roku.
No to na pewno.
A tak naprawdę mogło tego nie być, bo był problem z, do,
Jest pan w domu? A mogę pan pogadać tak gdzieś do godziny?
Transportem.
Za godzinę?
z transportem dokładnie, bo tam w większej miejscowości obok, obok Poziomki był, był problem z busami.
Jakby? No to, no to pomogę i tak jestem tam z kim umówiony u pani.
I jakbyśmy jeszcze nie poczekali pięciu minut, to by tego filmu w, w ogóle nie było.
No, dobra.
No nic by nie było.
Nic, nic by z tego nie było.
Czy gdzieś tak to ty, no mówię, to ja powiedziałem, że kogoś
Więc to też mieliśmy trochę farta. Później odezwał się Serafin, czy...
Czy pomożemy mu dotrzeć do poziomki?
tam tak. No.
No i tak pojechaliśmy no, ze Serafinem do Poziomki i tam się tego nie spodziewaliśmy, że aż tyle osób będzie tam czekało na nas.
Ale potem już było o wiele więcej.
Tak, wcześniej. Co, co planowaliśmy przyjechać, to...
Mieliśmy być godzinę wcześniej nawet, ale no.
Tak. Ale się spóźniliśmy tu, tam i się, się wszystko poopóźniało.
No to teraz przeniesiemy się w to miejsce, gdzie y, powstały te dwa filmy, największe na naszym kanale.
Tak, czyli spotkanie z Poziomką. Głównie, bo no...
Tak, no.
Jesteśmy właśnie w tym miejscu, gdzie w tym roku, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym, odnieśliśmy największy sukces.
Naszego kanału, tak?
Czyli tak.
Czyli ile? Ponad sto tysięcy wyświetleń pod filmem, sto trzydzieści tysięcy wyświetleń prawie.
sto trzydzieści chyba, tak.
Yy, oraz drugi filmik, który ma dwadzieścia sześć tysięcy wyświetleń. No.
Tak, ze Serafinem. Niestety dzisiaj na poziomki nie zastaliśmy naszego głównego bohatera.
Yy, dzięki też temu miejscu i tym dwóm filmikom, no jednym tak naprawdę, yy, osiągnęliśmy no większą ilość, dobiliśmy bardzo dużo subskrypcji jak na nas.
Do
Nas, nasz pierwszy cel ogólnie dobić w tym roku to miał być tysiąc po prostu.
Tak, a jest ile już?
Yy, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt już chyba, tak.
Tak, no.
I mamy nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty to będzie jeszcze lepszy rok, w którym, w którym dobijemy więcej.
Tu właśnie są y, dwaj bohaterowie. Tu jest kierowca Przemo Pasjonat, a tu nasz ochroniarz Fornal.
Oraz Fornal T V, tak.
Wtedy jak przyjechaliśmy z Serafinem, to była spontaniczna akcja. Y, udało się dzięki Przemkowi, bo załatwiliśmy transport.
Inaczej byśmy nie dojechali tak naprawdę, więc...
Tak. A Fornal to się zabrał jak zwykle.
Ale to, a kto gadał?
Na gapę.
Na gapę. No. No i poznaliśmy też no, Serafina, który, przy, z którym przyjechaliśmy do Poziomki, który przyjechał aż ile? Z pięćset kilometrów, nie? Do niego.
Wrocławia
Z
No tak.
samego.
Wrocławia to pięćset kilometrów było. No i, no i tak więc poznaliśmy, no. I więc na razie z tego miejsca tyle, jedziemy do kolejnego. Nasza trasa świąteczna rusza dopiero.
Tak, ale to wszystko zobaczycie we vlogu, który w, w...
Tak. Podsumowanie roku dwa tysiące dziewiętnastego.
Tak. I mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym zabierzemy was w, wie-, w więcej
Dwa.
Wiele.
miejsc.
Tak, już mamy plany.
Tak, więc...
Nara.
Ze względu na to, że ten film ma premierę trzydziestego pierwszego, yy, czy, tak.
Czyli w Sylwestra na Nowy Rok.
Więc chcielibyśmy wam życzyć yy, szczęśliwego nowego roku, spełnienia takich ma-, marzeń, które byście chcieli w dwa tysiące dwudziestym.
Dokładnie.
Mamy nadzieję, że dla nas też to będzie taki rok przełomowy, jeszcze większy
Tak, to też będzie. Będzie na pewno dużo filmów i dużo zwiedzania i ogólnie tego wszystkiego.
i wyjazdów, tak.
Będzie więcej kartoflisk.
Wszystkiego będzie dużo.
Zobaczycie, co będzie się działo. Więc my lecimy do nowego roku. Na razie. Cześć.